Dziś mam dla Was recenzję najnowszego kinowego hitu z Hollywood, Civil War Alexa Garlanda. Film obrósł legendą już przed premierą i był gorączkowo wyczekiwany przez publiczność. W końcu jest i w Polsce, choć trochę siara, że nasza premiera kinowa miała miejsce miesiąc po tej światowej. Nie lubię, jak jesteśmy traktowani po macoszemu, ale może to taki trik P R-owski i między innymi stąd ta legenda, tak to sobie tłumaczę. Krótkie streszczenie. Przez pogrążone w wojnie domowej Stany Zjednoczone przedziera się grupa fotoreporterów, by w Waszyngtonie przeprowadzić ostatni wywiad z prezydentem. Kraj jest pogrążony w chaosie, a rebelianci przygotowują się do szturmu na ostatni bastion władzy, Biały Dom. Ten film jest jak gra komputerowa. Chodzi o nowatorski sposób filmowania, mistrzowskie operowanie dźwiękiem i bliskość kamery wobec akcji. Nie wszystkim przypadnie to do gustu. Krytyka może kręcić nosem, że bohaterowie miałcy, że fotoreporterzy nie pracują, nie pracują tak blisko frontu. Ale to najwierniejsze przeniesienie klimatu gry komputerowej na ekran kinowy, jakie widziałem. Jesteśmy oczami gracza i uczestnikami tej tragicznej zabawy, bo tak wygląda chaos, taka jest wojna, zwłaszcza ta domowa. Ponury klimat doskonale oddają dialogi. Kto do was strzela? Nie wiemy. Oni chcą nas po prostu zabić, więc my próbujemy zabić ich. Niby wszystko już w kinie było, jest miejsce tylko na utarte klisze. Kłam temu w brawurowy sposób zadaje właśnie Garland. Reżyseruje w starym, dobrym stylu, ascetycznie, nie przynudza charakterystyczną dziś dłużyzną. Wprawną ręką prowadzi aktorów, z których chyba tylko Kirsten Dunst, fotografka Lee, jest szerzej znana. Robotę robią e, aktorzy drugiego planu, a epizod Jesse Plemonsa przyprawia o ciary. Film Garlanda wymyka się klasyfikacjom. To po trosze film wojenny, jak i science fiction. Dramat psychologiczny, jak i kino drogi, bo jak inaczej nazwać coś unreal, czyli drugą domową wojnę secesyjną w U S A, czyli coś, co się nie mieści w głowie, a przecież może się wydarzyć. Ja nazywam się Radomir Rek, jestem filmoznawcą, krytykiem, scenarzystą. Do zobaczenia na wielkim ekranie.